Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Weszliśmy w czas niesamowity, można powiedzieć błogosławiony ze wszelkich możliwości opisu, bo tak oto Jowisz, planeta, która wyświetla w naszym człowieczym genomie połączenie z wszelkim błogosławieństwem, daje nam w bardzo szczególnym trygonie do Lilith pewne specjalne oświetlenie na nasze potrzeby, na to, co możemy otrzymać, na to, co jest nasze, tak naprawdę nasze w tym wszechświecie. Jest to energia, która nas łączy w sposób magiczny, cudowny, można powiedzieć nieprzewidywalny z tym, co jest nasze na Ziemi, z tym, po co tu jesteśmy i z czym po prostu już nie ma dyskusji. W tych dniach, dosłownie dzisiaj i przez kilka następnych dni, warto skupić się tylko i wyłącznie na tym, co jest tym waszym docelowym planem życia, co tak naprawdę chcecie wprowadzać. Wszelkie oddanie czasu na coś innego, na coś niższej wartości, niższej jakości jest ogromnym błędem. Tym razem czas płynie właściwie pod lupą, w powiększeniu. To, co czynisz, to, co mówisz, to, co dziejesz w tym czasie świata, jest o wiele bardziej zrozumiane, o wiele bardziej przyjęte do wiadomości przez tkankę wszechświata. To, co łączy i czas, i przestrzeń, ta świadomość absolutu jest wręcz wyczulona na Twoje słowo, zwłaszcza jeżeli zawiera ono jakikolwiek wieczny wydźwięk, na przykład magię albo po prostu miłość. Twoja moc osobista, Twoja autentyczność również liczy się w tym równaniu. Pamiętaj również, że gdy do głosu przychodzi Jowisz, to mowa o nagrodach, które nigdy nie są tylko i wyłącznie nagrodami, bo możesz je otrzymać. One są za coś. One są wypracowane już wcześniej. One są w jakiś sposób zasłużone, są wręcz konieczne. Bez nich nie może być wyrównana energia. Przygotuj się na to, że życie posprząta to, czego Ty nie umiałeś posprzątać. Nie przeszkadzaj w tym. Jeżeli w Twoim planie życiowym coś wadzi, coś przeszkadza, jakieś osoby na przykład nie pasują i ich obecność po prostu wytrąca Cię cały czas z tego, gdzie masz być, no to oczywiście te osoby też zostaną w jakiś sposób z Twoich okoliczności odsunięte. Taka zmiana w tak mocnych energiach zgłaśnia w Tobie wszystko to, co jest naturalnie boskie, co Ty możesz w sobie rozpoznać jako swoją przyczynę, co definiujesz jako cel duszy, co jest w Tobie związane z takimi wartościami odwiecznymi. Mianowicie, jeżeli jest w Tobie coś, co uznajesz za swoją misję, co uznajesz za swoją ziemską powinność, za swoją nie tylko możliwość, ale i konieczność, no to w najbliższych dniach można powiedzieć, że aż do ósmego września będzie to priorytet, będzie trzeba się zająć tym wręcz natychmiastowo. Tak to zbliżamy się oczywiście w energiach również i do tak zwanej krwawej pełni, do pełni, która pokaże nam wielki czerwony księżyc na niebie, ale pokaże nam jeszcze coś innego. Otworzy sezon zaćmień, pokaże nam, że z ucieczką przed przeznaczeniem jest dokładnie tak jak w tym filmie. Troszeczkę się nie da. I jest to generalnie rzecz biorąc energia bardzo ostateczna, ale bardzo uniesiona. Przez to, że Lilith symbolizuje wszystko, co w nas cieniem, co w nas tabu, co w nas seksualnym cieniem na przykład, co w nas wypchnięte, każdą naszą prawdę, którą wyśmiano, wszystkie nasze starania, które w jakiś sposób rozbiły się o skałę. Tak oto w tym szczególnym tranzycie, który uruchamia szczególne flow na rzeczywistość, taką płynność, taką łatwość w działaniu, pojawi się pewne okno możliwości. I tutaj zostanie to połączone tak, i już jest to w takim połączeniu, jesteśmy właśnie w tej energii. Ona dąży do kumulacji i ta kumulacja będzie mniej więcej za dwadzieścia godzin. No ale oczywiście to nie jest tak, że jakiś tranzyt przeminie i potem, jeżeli nie zdążyliście nic zrobić, to koniec, kropka, nic się zrobić nie da. No pamiętajcie, że jesteśmy jak twarde dyski boskości chodzące po ziemi. Jak boskie światło w delegacji na tej planecie. Dosłownie e, mamy takie zadanie, by swoimi zmysłami czytać tą rzeczywistość, dekodować ją, no ale też ją programować. Też bardzo bezpośrednio swoim własnym postrzeganiem, swoimi decyzjami ją pisać. Jesteśmy kreatorami rzeczywistości, a nie jej obserwatorami. Jest to oczywiste. Mam nadzieję, że każdy czyniący już to wie. I to, jak o czymś się czujemy, jak o czymś myślimy, jakie wydzielamy fluidy na temat jakiejś osoby, sytuacji, opcji, to wszystko tworzy nasze szczególne połączenie, taką tkankę połączeń pomiędzy nami a częstotliwością tego tematu. I impulsy, które przepływają po tych połączeniach, albo nas z tym tematem łączą, albo nas po prostu wyrzucają z całej sfery, z całego obszaru tego tematu. No i oczywiście ważne jest, żeby informacje się zgadzały, czyli żeby informacja, która płynie z nas, i informacja, która jest tam, jest emitowana przez to środowisko, gdzie chcemy dotrzeć, żeby one się ze sobą zgadzały, żeby się zazębiały nie tyle w ciekawym tranzycie, co w pełnej, wspaniałej, doskonałej harmonii. Jest to nie tylko istotne, ale i konieczne. Teraz dochodzimy do czasu, w którym oczywiście triumfuje miłość. Co to znaczy? To znaczy, że w takim momencie, gdzie do głosu dochodzi po prostu zwycięstwo, ta częstotliwość, w której jesteśmy tacy bardzo ostateczni, podsumowujący, patrzymy na swoją ścieżkę, rozumiemy, dlaczego działo się to tędy, a nie inędy. Widzimy, jakie role w naszym życiu grali określeni ludzie. Nawet jeżeli mieliśmy do nich jakieś waprosy po drodze, to rozpuszcza się to w zrozumieniu. Wiemy, co wnieśli, wiemy, co wynieśli i jesteśmy w stanie uznać, że było to perfekcyjne na swój sposób. Być może nie wyglądało na korzystne albo przyjemne, ale coś oczyściło, coś przesunęło do przodu, coś uczyniło. Jesteśmy w bardzo szczególnym czasie, bo z tej pozycji łatwiej nam będzie, możliwiej nam będzie docenić to, co już osiągnęliśmy. Nawet jeżeli nie widzimy tego, bo nawet nie skupiamy się na tym, bo jeszcze nie jesteśmy na mecie, bo jeszcze no, nie osiągnęliśmy tego, co sobie założyliśmy osiągnąć, to w momencie, kiedy pojawi się już ten próg osiągnięcia, kiedy będziemy wiedzieli, że nikt nam tego nie odbierze, że to jest, że już tu zamieszkaliśmy, to faktycznie to obejrzenie się za siebie i takie zrozumienie swojej ścieżki, swojej drogi, swoich metod będzie kluczowe. W tym czasie świata uruchamia się w nas takie przywiązanie do własnej prawdy i ono jest konieczne. Jeżeli możesz bronić tego, co czujesz, jeżeli dasz sobie możliwość stanięcia po stronie tego, co jest tak naprawdę twoje, co chcesz wprowadzić w to życie, co jest przedmiotem twojej głębokiej wiary, twojego głębokiego czucia, to pomaga ci cały wszechświat. Wystarczy, że masz tę odwagę, a wtedy, wiadomo, masz tę moc. I generalnie rzecz biorąc, jest to też czas, który pokaże wprost, że do odważnych świat należy, bo Jowisz nagradza każdą odwagę, zwłaszcza odwagę poznawczą. Zwłaszcza jeżeli nie boicie się zmian, które w naturalny sposób są efektem tego, co wołacie. Jeżeli wasza odpowiedzialność zakłada, że nie tylko sobie przywołaliście swoje wymarzone życie, ale również przygotowujecie siebie do tego życia, kalibrujecie siebie dzięki swoim wysiłkom, swoim zmianom, swoim adaptacjom, Tak oto również no, wydarzy się coś szczególnego. To czas, kiedy można przyznać, że nie tylko Wszechświat Was słucha, ale Was słyszy. A to, co dla Was ma, to potwierdzenie, to takie zatwierdzenie mocą życia całych Waszych całożyciowych wysiłków. I warto dlatego skupić się na tym, co nie jest chwilowe, co dla Ciebie samego zawiera się w takiej substancji wieczności, co chcesz wprowadzić w swój wieczny ogród, czym chcesz się cieszyć również i później, co ma Ci towarzyszyć, co jest częścią Twojego świata. Takie rzeczy, takie wartości, to jest właśnie teraz Twój fokus. Po prostu najważniejszości. Kiedy Jowisz dochodzi do głosu, to wszystko w nas, co... Ups, okej. Wszystko w nas, co dotyczy tematu zasługiwania, niezasługiwania, tego, czy umiemy otrzymać, tego, czy się tego jeszcze nie nauczyliśmy, wszystkie takie rzeczy są po prostu priorytetem. Tak oto mamy nie tylko skróconą lekcję brania od życia tego, co sobie zawołaliśmy, ale dosłownie otwieranie się też na nowe, dodatkowe, idące z tym okoliczności, bonusy, konieczności akceptacji na przykład. I tak oto potrzebujemy otworzyć się na to, że wraz z tym, co wołamy, zmieni się wszystko to, co znamy, bo my się zmienimy. To my emitujemy swoją rzeczywistość jak projektor. Jeżeli ta soczewka się zmieni, ten filtr się zmieni, ten projektor się zmieni, to cały obraz się zmieni, będzie miał inny klimat, inną atmosferę, inaczej będzie się go czuło. Dokładnie, jeżeli osiągasz sukces, cała Twoja energia staje się ocieplona, staje się dobra miłością, staje się spełniona. Nie ma takiego jadowitego braku, który projektuje bardzo często jakiegoś rodzaju złośliwości na innych. Człowiek, który osiągnął sukces, ma w swojej aurze coś, czego inne osoby, inne organizmy chcą się nauczyć. Ma taką informację priorytetową, która w bardzo taki wyraźny sposób przekazuje, że może to zostać zaakceptowane z pełną uważnością, z pełną świadomością, jak i również bez niej, przez każdy organizm stykający się z tym człowiekiem. Ponieważ jeżeli jest to substancja zwycięstwa, jeżeli jest to częstotliwość, taka informacja, która pokazuje, że ten organizm zawiera coś wyjątkowego, zwycięskiego, czego warto się nauczyć, tak oto nawet stojąc za tą osobą w kolejce w sklepie, można sobie z aury niejako odwzorować na to dosłownie pattern, wzór i samemu za tym podążyć.
Tak bardzo ludzkie zwycięstwo, ludzki triumf był tamowany, tak bardzo było to na wiele sposobów nielegalne, jakoś regulowane, cenzurowane w każdym etapie, w każdej dziedzinie, bo jest to aż tak, powiedzmy, wartościowe i aż tak konieczne do nauczenia się przez wszystkich, którzy są teraz obecni, że przenosi się jeszcze szybciej niż każdy laboratoryjny i naturalny wirus. Przenosi się ta informacja jako wręcz konieczność survivalowa do przeżycia w naszych czasach. Umiejętność zwycięstwa, połączenie z częstotliwością bezwzględnego zwyciężania. Po prostu. Nasze po prostu organizmy, nasze wehikuły do przechodzenia przez rzeczywistość, one się update'ują z każdą generacją. My wprowadzamy dane, dajemy swoje, że tak powiem, opinię użytkownika na to ludzkie ciało, na ten organizm, co, co działa, co nie, co jest zagrożeniem współczesnego świata. I tak oto te nowe wersje przychodzą już z pewnym update'em, na coś odporne, albo do czegoś bardziej dostosowane, albo też w jakiś sposób naturalnie skalibrowane do tych nowych zadań. I teraz trzeba zauważyć te swoje naturalne możliwości, bo organizm to jest mechanizm samonaprawiający się. Nawet jeżeli wydawało Ci się, że jeszcze chwilę temu na coś umierałeś, albo nawet miałeś potwierdzenie lekarskie na tego rodzaju sytuację w swoim ciele, tak to zwróć uwagę, że jako elektromagnetyczna kompozycja Ty również podlegasz pewnym impulsom i mogą one być oczywiście pozytywne, negatywne, mogą triggerować pewne reakcje w Twoim organizmie. Zmieniasz się z dnia na dzień, z nocy na noc jesteś po prostu innego rodzaju już kompozycją, organizmem, więc jeżeli skierujesz wszystkie swoje procesy na uzdrowienie, na połączenie z tym, co jest dla Ciebie perfekcyjnym wzorem zdrowia, co jest dla Twojego organizmu dosłownie tym remedium, niezależnie czy to jedna rzecz, czy kilka substancji, czy substancje, działania, czynności, tak oto znajdziesz to. A pamiętajcie, że historia każdej choroby jest personalna i każdego uzdrowienia jest tak samo personalne. I czasami ta kompozycja, której Ci potrzeba, to coś, co nie jest prostym lekiem z apteki, to jest na przykład sytuacja, to jest przebywanie w lesie, albo wyjazd ze znajomymi, albo podniesienie energii na poziom, na którym Ty sobie sam poradzisz z tym, co w Twojej biologii w jakikolwiek sposób wywala się w negatywnym kierunku. Pamiętajcie, że jako samonaprawiające się mechanizmy, algorytmy boskie, Jesteśmy w stanie reprogramować się, przepisywać się wedle swoich decyzji i angażować do tego pierwiastki świata zewnętrznego. Nie jesteśmy ani niewolnikami żadnej formy, ani też zlimitowani do jakiejś jednej konkretnej decyzji. Mówiąc o decyzjach, weszliśmy w taki czas, kiedy miłość, dosłownie ta siła w życiu, zawoła o nasze decyzje. Zapyta nas, jak to chcemy na co dzień widzieć w rzeczywistości, jak to ma wyglądać, co takiego jako odnoszący sukcesy my chcemy w swoim życiu zobaczyć. Czyli potrzebujemy spojrzeć na to, co w sercu zapisane jest ciepłem i światłem, o czym się uśmiechamy, o czym się cieszymy duszą. Potrzebujemy się z tym zmierzyć, potrzebujemy zrozumieć, że skoro pojawia się w nas to w tak określonej formie, skoro czujemy to właściwym, swoim, przeznaczonym, to mamy prawo za tym pójść. Potrzebujemy to ubrać w życie, zgłębić, poprosić moce wszechświata, żeby dały nam na to swój akcept, zawołać wszystkie rzeczywiste atomy, ażeby w rzeczywistość to ubrały. Pamiętajcie, że z naszego działania słowo ciałem się stało. Więc zwłaszcza kiedy są zgłośnione jowiszowe energie, pracujcie ze słowem pięknym, pracujcie ze słowem artystycznym, pracujcie z takimi energiami, które pomnożą Waszą obecność w talencie, Waszą obecność w sytuacjach, w których możecie się uznać za źródło miłości i Waszą obecność w obfitości, bo to też jest energia, która pokazuje, że cieszysz się sukcesem, że bierzesz na siebie nowe doświadczenie dosłownie rozwijania tego levelu, gdzie jeszcze na przykład nikt z Twoich bliskich, z Twojego otoczenia wcześniej nie był. Oto czas, by zrozumieć, że jako prekursorzy takiego rozwoju, jako pionierzy dosłownie takich działań, my mamy zadanie bardzo szczególne, ale wsparcie też mamy szczególne i to wszystko do siebie pasuje. Potrzebujemy tylko i wyłącznie temu zaufać, pozwolić, by stało się to w naszym życiu, otworzyć się na to, że ten cud, który płynie przez nasz czas, nasze miejsce, naszą rzeczywistość, przyniesie zarówno nam wszystko to, czego potrzebujecie, jak i oczywiście przyniesie każdej osobie, która zawiera cząsteczki waszej obecności, wzór na to, żeby to zrobić. Przyniesie też dosłownie taką drobinkę tego sukcesu. To działa w ten sposób, że dosłownie zaświecając się tym impulsem poprzez waszą obecność w kimś, wy tego kogoś do tego inspirujecie. Pokazujecie na poziomie mitochondriów komórkowych, że to jest możliwe, że można do tego dążyć.
Tak oto będziecie czuli, że czas upływa inaczej. Możecie chcieć zacząć robić prezenty nawet i gwiazdkowe dla ludzi już w tej chwili. To jest taka energia, którą warto wykorzystać, na przykład uwijając coś dla bliskich, co się przyda później, co się przyda na urodziny, co może być jakimś wspaniałym podarunkiem, bo pracując z energią prezentów, pracując z energią takich niespodzianek, pracujecie dosłownie z darami losu. To jest energia taka, która uruchamia Was na otrzymanie takich rzeczy najpiękniejszych. Uruchamia Was do tego, żeby po prostu wyciągnąć po to, otworzyć do tego ręce, bo skoro coś takiego daliście, jest normalne, logiczne, że to wróci. Jeżeli macie umysły bardzo zlogizowane, no, porozumiewacie się ze światem intelektualnie, jesteście bardzo skierowani na te walory inteligencji, nie przejmujcie się. Też możecie osiągnąć doskonały efekt magiczny bądź alchemiczny. Po prostu obserwujcie to, co robicie, bądźcie świadkami swojego własnego cudu, autorami i zarazem pierwszymi widzącymi to, co jako kompozycję życia wprowadzacie. I po prostu, jeżeli macie ochotę, dzielcie się swoimi notatkami z tymi, którzy potrzebują zobaczyć na piśmie, w energii i w materii, jak coś zostało wydarzone. Tak oto wprowadzając magię, czasami mogliście czuć, że ten czas jest zbyt gęsty, że my tu sobie na ołtarzu palimy świecę o czymś, a tymczasem w trzeciej gęstości trzeba poodkurzać, pozmywać gary i to się jakoś słabo łączy. Tymczasem, e, dokładnie e, tym czasem, w tym czasie świata nastąpiła przemiana, bo to wszystko, co upracowaliście, że tak powiem, w obszarze spirytualnym, co upracowaliście w obszarze ducha, ta szczególna waluta, którą zdobyliście, spędzając swój czas ziemski, swoją jakość materialną i energetyczną w takim działaniu, to jest wartość, która się nie zmydli, która się nie wytraci, która się przekłada na Waszą osobistą jakość, która sprawia, że jesteście widoczni dla pomocnych, dla człowieka anielskich sił zgodnych z boskością, więc daje Wam to w świecie materialnym, w świecie, można powiedzieć, który z trzeciej gęstości dokładnie przeskoczył kwantowym skokiem. To nie był przemarsz, to był skok stąd z trzeciej do piątej, a nie tak po kolei. No to wówczas to daje Wam przewagę.
Daje Wam to możliwość manifestowania bez tych wszystkich opóźnień, przeszkadzajek, no można powiedzieć nawet i zaburzeń na drodze. Kiedy mamy do czynienia z potężnymi tranzytami Jowisza, bardzo często ta fala szczęścia, lekkości, uwolnienia, ewolucji ku czemuś wyższemu sprząta to, co było wcześniej. Nawet jeżeli wydawało nam się, że te warunki były spoko, że były stabilne, że ci ludzie naokoło wcale nie byli tacy na przykład najgorsi, to jeżeli nasza nowa sytuacja wymaga, żeby tej energii już nie było, to uwierzcie mi, Jowisz pomoże Wam to posprzątać, ani się obejrzycie, po prostu mrugniecie i życie będzie takie, jak ma być, żeby udało się dalej to, co sobie zaplanowaliście i co tutaj tworzycie. Teraz uwaga, jest pułapka, bo część ludzi stara się działać z sentymentu albo powstrzymując impulsywność i stara się łatać te wszystkie konflikty, stara się natychmiastowo pobiec za tym, co chwilkę temu tak jakby straciła. Nie ma to sensu. Trzeba zobaczyć dokładnie, co się dzieje, docenić to, ale nie próbować tego na siłę przywiązywać. Jeżeli poszło, to poszło. Zobaczcie, co przyjdzie jako nowe. Z taką informacją Was tu zostawię. Oczywiście zwróćcie uwagę na to, że na naszym kanale na Patreonie, dosłownie w Akademii Magii, po zalogowaniu dla uczniów i dla mistrzów magii pojawiły się warsztaty i rytuał, czyli wykład plus rytuał w temacie telegonii. Mhm. Telegonia, czyli energia seksualna, to jest ten temat. Te warsztaty zostały stworzone już jakiś czas temu, natomiast opublikowane teraz i pozwalają one na progu wejścia w tę nową gęstość posprzątać dosłownie wręcz pod parasolem Lilith w pięknym trygonie z Jowiszem te wszystkie energie tabu, które wynikają na przykład ze zmiksowania Twojej autentycznej, oryginalnej energii z jakąś osobą, którą dzisiaj możesz na przykład gardzić. No, niezależnie od poziomu rozwoju duchowego, jeżeli masz w sobie taką niezgodę wręcz na poziomie um, tego A T P komórkowego, adenozynotrójfosforanu, czyli po prostu jednostki energii w Tobie w jakiś sposób mają uczulenie na same siebie, no to nie dogadasz się tak, żeby zmanifestować w całości, w stu procentach, tupiąc nogą w tu i teraz jakiś efekt. Więc należy to naprawić. Należy zwrócić uwagę na to, że po to jesteśmy osadzeni, no słowem klucz na planecie Ziemi chyba, No ale w tej energii takiej fizycznej, biologicznej, związanej z organizmami, no bo ta seksualność daje każdemu z nas możliwość kreacji, możliwość tworzenia czegoś do przodu, ubierania konceptu, koncepcji w wizję, w ciało, w to, żeby to naprawdę otrzymało życie. Te energie naszej czakry sakralnej, one są święte, one pozwalają nam regenerować organizm, one dają nam poczucie wieczności i nie tylko poczucie, połączenie z tą wiecznością za każdym razem, kiedy je w sposób właściwy wyzwalamy, kiedy w całości pozwolimy sobie na to, by te energie rozwinęły się w naszej obecności. No i oczywiście, żeby tutaj nie spoilerować, zapraszam na to szkolenie. Nie ma go jeszcze na Allegro, ale będzie. Sprawdzajcie, co dodajemy. Nazwa użytkownika to Akademia Magii osiem osiem i zawsze macie tam po prostu wylistowane te rytuały, te ceremonie, które w danym czasie świata warto zrobić, które przy tych tranzytach, przy tych pływach księżyca po prostu korzystnie jest uruchomić, wpisać w życie i oczywiście powiększyć również swoją moc o obecność w takim magicznym kręgu. Pamiętajcie, że gdy bierzecie udział w rytuale podczas premiery, to ma on inną energię niż wtedy, gdy sięgacie po niego parę miesięcy później, bądź nawet parę lat. Gdy sięgacie po niego później, czuć już to, że jest on masywny, że jest potężny, że to nie jest kwestia tylko mnie i Ciebie, którzy sobie siedzimy i palimy świece po ciemku gdzieś na końcu świata, żeby stało się coś i to najlepiej w sposób globalny. To jest energia, która zaświeci się zarówno w Oslo, jak i w Detroit, jak i w Rzeszowie i która wszędzie, całą masą obecności wszystkich, y, którzy kiedykolwiek położyli chociażby minutę siebie w tę energię, to będzie potężne. Także ja sama mam takie na przykład ulubione rytuały, które raz na jakiś czas lubię wpisać w swoje nowe zasięgi, dla nowych osób, które poznałam, dla nowych zakresów świata i za każdym razem jestem pod wrażeniem, jak to urosło, jakie energie dzięki temu są teraz w dostępie, no i oczywiście jak ten rytuał działa, z jaką skutecznością, natychmiastowością. No jest to po prostu najlepszy instrument magiczny do działania, więc ja też z niego korzystam. Spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania, najlepiej oczywiście w Szkole Magii, w Akademii Magii. Pamiętajcie, że kupując miesięczny dostęp, kupujecie dostęp na trzydzieści dni do wszystkiego, co zostało stworzone kiedykolwiek, od początku szkoły. Więc jak macie wakacje albo jakiś taki czas, to możecie sobie nawet usiąść, zgrać wszystko, poświęcić ten czas, no i będzie na później. Podpowiadam.
Miłości moc, miłości moc, miłości moc. I oczywiście powodzenia w tym cudownym czasie. Należy się uprzeć przy swoim zwycięstwie, a nawet ujebać. Także bardzo ja się przy tym upieram, żebyście Wy to pamiętali. I jeżeli w tym zwycięstwie jest triumf boskości, to dokładnie w tym czasie świata go osiągniesz. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Uznajmy dokonanym.